Witam Państwa dziś w program kropka studio. Moim gościem na wideoczacie jest ksiądz Tomasz Lis, rzecznik prasowy diecezji sandomierskiej, z którym porozmawiamy o tym, jak wygląda wiara w dobie pandemii koronawirusa. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam wszystkich telewidzów.
E, proszę księdza, niestety świat opanowała pandemia koronawirusa, to zmieniło naszą rzeczywistość. E, unikamy kontaktu ze sobą, nie chodzimy do pracy, przeszliśmy na tryb zdalny. E, Szkoły również przechodzą na tryb zdalny. Można powiedzieć, że nasza wiara również się toczy teraz online. Jak sobie Kościół radzi w dobie pandemii koronawirusa?
Chciałbym sprostować, nasza wiara to relacja nasza osobista z Panem Bogiem i tutaj nie możemy mówić, że ona toczy się online, jest relacją żywą, tylko można powiedzieć, Kościół komunikuje się za pomocą środków masowego przekazu, aby ułatwić w tym trudnym czasie wiernym uczestnictwo w różnych nabożeństwach. Bo jak mogliśmy zauważyć, od początku Kościół przyjmuje różne zarządzenia, szczególnie w naszym kraju, mówimy tutaj o naszym kraju, nie chcę odnosić się do innych krajów, ale w naszym kraju biskupi, Konferencja Episkopatu Polski przyjmuje zarządzenia, które wydawane są przez władze świeckie, władze sanitarne i również one stosujemy do naszych świątyń czy też celebracji liturgicznych, bo musimy wiedzieć, że zdrowie naszych wiernych też jest wartością najwyższą, prawda? I to, co jest zarządzane przez władze sanitarne i władze świeckie, również przestrzegane jest w koście-, kościołach.
Teraz nie musimy chodzić do kościoła, ponieważ możemy obejrzeć transmisję mszy świętej, jak również pomodlić się w internecie bądź za pomocą telewizji, przekazu telewizyjnego. Więc jak to się sprawdza u nas w diecezji? Jest duże zainteresowanie wśród wiernych?
Zagrożenie koronawirusem sprawiło to, że biskupi w całej Polsce i również biskup Krzysztof Nitkiewicz udzielił dyspensy wiernym od obowiązku uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej. Ze zrozumiałych względów, bo przebywanie wielu osób wspólnie na mszy świętej mogłoby mieć jakieś konsekwencje, że jedni od drugich mogliby się tą chorobą zarazić. Jednak jest to oczywiście czasowe, na czas tego trwania tej epidemii i Aby wyjść naprzeciw oczekiwaniom wielu ludzi, naszym, naszych wiernych, uruchomiliśmy i w diecezji, ale i w bardzo wielu parafiach naszej diecezji transmisję mszy świętych, nabożeństw online. Dodam, że cieszą się one wielką popularnością, bo tak naprawdę ten okres Wielkiego Postu jest szczególny dla, w naszej tradycji polskiej, ale również posiada on z punktu widzenia liturgicznego wiele nabożeństw bardzo typowych dla tego okresu. Gorzkie żale, Droga Krzyżowa, które cieszą się dużą popularnością wśród naszych wiernych, bo to pozwala im dobrze przeżywać ten okres Wielkiego Postu, przygotowania do Wielkanocy. Na terenie naszej diecezji są transmitowane, na terenie naszej diecezji odbywają się transmisje online codziennej mszy świętej, w piątkowe drogi krzyżowe, gorzkie żale, ale również, na co chciałbym zwrócić uwagę i zachęcić wiernych do udziału, codziennie o godzinie dwudziestej trzydzieści jest transmitowana modlitwa różańcowa z katedry sandomierskiej, którą prowadzi ksiądz biskup Krzysztof Nitkiewicz, modląc się o ustanie epidemii. Zachęcam do włączenia się do tej wspólnej modlitwy, ale muszę powiedzieć, że cieszy się, te transmisje online cieszą się dużym zainteresowaniem. Dlaczego? Bo wierni bardzo, można powiedzieć, przywiązani są do religijności i chcą uczestniczyć, nawet i za pośrednictwem właśnie kanałów społecznościowych, mediów, we wspólnej modlitwie. Po prostu odczuwają głód modlitwy, głód bycia we wspólnocie, bo te wszystkie zaostrzenia, które są wprowadzone, nie są dla nas łatwe, nie oszukujmy się. Jesteśmy przyzwyczajeni do życia we wspólnocie i właśnie te transmisje dają taką możliwość, że te osoby, które pozostają w domach, mogą poczuć się we wspólnocie Kościoła, we wspólnocie modlitwy.
A teraz zadam takie pytanie, skoro nie chodzimy do kościoła, a czujemy ten głód modlitwy i głód tej kościelnej wspólnoty, jak ksiądz y, powiedział, czy po pandemii y, wrócimy do kościoła w takiej samej liczbie, czy może większej albo mniejszej, jeżeli do tej pory chodziliśmy do kościoła, a teraz niekoniecznie, ponieważ y, mamy takie środki, jakie mamy i możemy pomodlić się na przykład y, wspólnie z księdzem w domu online.
Wiara zawsze, można powiedzieć, inspiruje nas do tego, by mieć kontakt z Panem Bogiem osobistym, prawda? Czas epidemii jest czasem wyjątkowym i nawet odwołam się tutaj może nie bezpośrednio do kwestii wiary i uczestnictwa żywego w Kościele, ale do dzieci, które już od dłuższego czasu są w domach i tak naprawdę już zatęskniły za szkołą. Gdy się rozmawia z dziećmi, mówią, o, już wrócilibyśmy do szkoły, bo mimo że w normalnym czasie, gdy chodziły, ta szkoła jest dla nich pewnym obciążeniem, teraz, gdy są same, zatęskniły za szkołą. Wydaje mi się i jestem przekonany, że wiele osób tęskni do tego, by wrócić do kościoła. Że to, że można uczestniczyć we mszy świętej online, nie jest to samo, co żywe uczestnictwo, bo wiara e, znaczy inspiruje nas do tego, by być bliżej Pana Boga, by być we wspólnocie Kościoła, by być razem, bo Kościół to tak naprawdę e, wspólnota wiernych i my pragniemy być razem, czuć tę wspólnotę, ale obecność w Kościele również jest bardzo ważna, bo mamy wtedy świadomość, że jesteśmy w bliskości Chrystusa Eucharystycznego. I wydaje mi się, że wierni właśnie tęsknią najbardziej za tym, aby być jak najbliżej Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, obecnego w Tabernakulum i za Komunią Świętą. Będąc proboszczem w Mściowie, już spotykam się z wieloma takimi stwierdzeniami, że naprawdę, proszę księdza, my tęsknimy za tym, żeby przyjść do kościoła, prawda? Ale wiele osób starszych oczywiście, czy też młodzi, muszą pozostawać w domach. Mam nadzieję, że ten czas szybko się skończy i wrócimy do no, normalnego naszego funkcjonowania i życia i wspólnej modlitwy we wspólnocie Kościoła.
Tymczasem zbliżają się święta Wielkiej Nocy, które w tym roku będziemy obchodzić nieco inaczej i pytanie, jak będziemy je obchodzić?
Nie tylko same święta Wielkiej Nocy, całe Triduum Paschalne, cały Wielki Tydzień, będzie troszeczkę liturgia, można powiedzieć nie to, że zubożona, ale okrojona, dlatego że no, wierni nie będą w niej uczestniczyć, ale i również, aby wyjść naprzeciw tym obostrzeniom, które wprowadziły władze, prawda? Ale chcę zapewnić wszystkich wiernych naszej diecezji, że będą mogli uczestniczyć w tych najważniejszych liturgiach, mszach świętych, celebracjach za pośrednictwem online. Przed nami Niedziela Palmowa. Też nie będzie tradycyjnego poświęcenia palm, nie będzie procesji z palmami, ale oczywiście będzie transmisja mszy świętej z tej niedzieli, którą będzie sprawował ksiądz biskup Mitkiewicz w katedrze sandomierskiej o godzinie jedenastej. I zachęcam do tego, aby wierni uczestniczyli w transmisji online. To najbliższa niedziela, Niedziela Palmowa. Później Wielki Czwartek, bo Triduum zaczyna się Wielki Czwartek.
Zazwyczaj Wielki Czwartek do, w godzinach dopołudniowych w katedrze gromadzili się wszyscy księża z całej diecezji i podczas tej mszy świętej święcone są oleje święte i to jest takie wspólne kapłańskie zebra- spotkanie. W tym roku o godzinie dziesiątej ksiądz biskup będzie sprawował mszę świętą krzyżma, oczywiście w katedrze sandomierskiej, lecz niestety bez e, udziału wszystkich księży, prawda, no bo jest to e, niemożliwe ze względu na e, te obostrzenia, które, których doświadczamy. Ale też będzie ta msza święta krzyżma transmitowana, a oleje będą do, do księża, dziekani i proboszczowie będą mogli poświęcone oleje odebrać w późniejszym czasie, by później celebrować inne sakramenty przy użyciu tych poświęconych olei w swoich parafiach. Wieczorem Wielki Czwartek jest msza Wieczerzy Pańskiej. Z katedry będzie transmitowana msza święta Wieczerzy Pańskiej, którą będzie sprawował biskup ordynariusz o godzinie siedemnastej trzydzieści. Wiemy, że w Wielki Czwartek w mszy Wieczerzy Pańskiej był obrzęd obmycia nóg. Oczywiście w tym roku jest, zrezygnowaliśmy z tego obrzędu i również ten obrzęd nie będzie wykonywany w liturgiach w parafiach, prawda? Wielki Piątek to czas, można powiedzieć, zadumy, adoracji nad męką Pana Jezusa. Takim, można powiedzieć, elementem, który będzie odmienny od corocznej celebracji, jest to adoracja krzyża. Zazwyczaj, gdy było uroczyste odsłonięcie krzyża, podchodziliśmy i całowaliśmy krzyż. W tym roku, zaleceniem księdza biskupa ordynariusza Krzysztofa Nitkiewicza, będziemy oddawać hołd krzyżowi przez ukłon. I również po skończonej celebracji ten krzyż nie będzie ułożony w pozycji poziomej, gdzie wierni podchodzili, całowali go, lecz w poziomej i w każdej parafii będzie stosowna informacja, aby cześć podczas Wielkiego Piątku, później wieczorem czy Wielkiej Soboty oddawać przez ukłon, aby krzyża nie całować z wiadomych względów naszego bezpieczeństwa, prawda?
A co ze święceniem pokarmów?
Ale to za chwileczkę jeszcze dojdę do tego, bo oczywiście wierni przyzwyczajeni byli do tego, aby przychodzić na wieczorne adoracje i Wielki Czwartek, i Wielki Piątek. Oczywiście te adoracje będą, ale z, z przestrzeganiem tego, aby w kościele nie było obecnych więcej niż pięć osób, jak to są stosowne zalecenia władz sanitarno-epidemiologicznych. Oczywiście w, W naszej tradycji polskiej ba- ważnym elementem było święcenie pokarmów w Wielką Sobotę. Zarządzeniem księdza biskupa ordynariusza nie będzie święcenia w tym roku pokarmów, ale tego poświęcenia będą mogli dokonać sami wierni, można powiedzieć najstarszy może z rodu, z rodziny, w sam niedzielny poranek. Na stronie internetowej naszej diecezji, ale i również na stronach parafialnych, czy przy parafiach, wierni mogą uzyskać tą formułę takiej modlitwy i poświęcenia. Będzie to podkreślenie takiej liturgii rodzinnej, tego, że może umocnienie jeszcze bardziej więzi rodzinnych, tego, że jako rodzina tworzymy wspaniałą wspólnotę i może nie tylko w niedzielę wielkanocną powinniśmy się modlić przed jedzeniem, ale każdego dnia. I wydaje mi się, że to może będzie dla wielu pewnym takim nowym utrudnieniem, ale mogą mi z tego wypłynąć piękne owoce tego, że później będziemy się przed posiłkami też modlili wspólnie, gdy będziemy siada- zasiadać do wspólnych obiadów na przykład.
Kiedyś to była tradycja taka modlitwa przed posiłkiem, przed każdym posiłkiem. Zazwyczaj senior w rodzinie to robił, a teraz niestety troszeczkę odbiegamy od tego coraz częściej.
I wydaje mi się, że może to stanie się impulsem do tego, aby do takich modlitw przed posiłkami w naszych rodzinach wrócić. Oczywiście jest jeszcze niedziela, nie, nie odbędą się procesje rezurekcyjne, które też w naszej polskiej tradycji są bardzo takie no, ważne i żywe. W tego dnia ksiądz biskup Krzysztof Nitkiewicz będzie sprawował mszę świętą o godzinie szóstej w Bazylice Katedralnej. Będzie ona również transmitowana i tego dnia udzieli błogosławieństwa przy głównych drzwiach katedry Najświętszym Sakramentem całej diecezji. W naszych parafiach nie odbędą się procesje rezurekcyjne, lecz kapłan z miejsca, gdzie urządzony będzie grób pański, przeniesie Najświętszy Sakrament do ołtarza i od ołtarza pobłogosławi wiernych swojej parafii. Zachęcam też do śledzenia Wielki Piątek Drogi Krzyżowej, którą biskup ordynariusz będzie sprawował w Sanktuarium Świętego Krzyża. Ona nie będzie szła tak jak co roku tą drogą królewską, lecz będzie sprawowana w samym sanktuarium i cała liturgia Wielkiego Piątku będzie transmitowana właśnie ze Świętego Krzyża. A Wielką Sobotę, Wigilia Paschalna o godzinie dziewiętnastej będzie transmitowana z Bazyliki Katedralnej w Sandomierzu.
W ostatnim czasie dowiedzieliśmy się również o zmianach procedury po, w pogrzebach. Nie mogą uczestniczyć, nie może w nich uczestniczyć także wiele osób, więc jak teraz pogrzeby w diecezji sandomierskiej wyglądają?
W naszej diecezji liturgia pogrzebowa ograniczona została do trzeciej stacji, bo przypominam, cała liturgia pogrzebu składa się z trzech stacji: w domu zmarłego lub w kaplicy pogrzebowej, w kościele i na cmentarzu. Więc została ograniczona do tej ostatniej stacji, gdzie jest procesja od bramy cmentarnej do grobu i złożenie do grobu. I w niej, w tej, w tej trzeciej części na cmentarzu, w tej stacji może uczestniczyć oczywiście pięć osób zgodnie z zaleceniami władz sanitarnych. Podczas gdy rodzina zgłasza się do proboszcza, aby ustalić dzień pogrzebu, również ustalany jest dzień tej mszy świętej pogrzebowej, w której może uczestniczyć też tylko pięć osób i ona może być przesunięta na jakiś inny dzień, który najbardziej odpowiada rodzinie. Jeśli na przykład rodzina chce, żeby uczestniczyło w, te, w tej mszy świętej pogrzebowej więcej osób, można tą mszę świętą przenieść na dalszy czas, gdy te restrykcje odnośnie zgromad- liczby uczestników zgromadzeń z, zmienią się.
A teraz zbliża się,
Ale dodam, że tak na, naprawdę bardzo wiele osób rozumie tą sytuację i nie robi problemów. Rozumie też, że te wszystkie zarządzenia muszą być respektowane i ze strony kościelnej.
zbliża się maj, komunie, bierzmowanie, więc w tym roku troszeczkę się termin przesunie lub będą przełożone na następny rok?
Na chwilę obecną w diecezji sandomierskiej komunie zostały tylko przesunięte te, które zaplanowano do połowy kwietnia. Oczywi- z oczywistych względów, dlatego że już ten czas się zbliża i niemożliwe byłoby też przygotowanie dzieci do dobrego przeżycia przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Natomiast zwracamy się z wielką prośbą do rodziców katechetów, aby nadsyłali jeszcze na wskazany na naszej stronie internetowej adres swoje opinie co do tego, czy należałoby te komunie majowe przesunąć, czy oddalić w czasie. Tutaj na razie trudno jakąkolwiek podjąć decyzję, bo nie wiemy, jak się sytuacja ta epidemiczna rozwinie w naszej, w naszym kraju.
Rozumiem, a więcej w konsultacjach bierze udział rodziców za czy przeciw temu, żeby się odbywały w maju?
To na razie są zbierane te, te, te opinie i muszę powiedzieć, naprawdę one są bardzo mocno podzielone.
Przejdźmy teraz do kwestii ślubów. Przyszli małżonkowie muszą przecież odbyć kurs przedmałżeński. W tych okolicznościach, co teraz mamy, niestety stacjonarny kurs nie może się odbyć, ale w diecezji sandomierskiej możemy uczestniczyć w kursach online.
Tak, Wydział Rodziny, Małżeństwa i Rodziny przygotował katechezy, które są nagrywane i które będą dostępne dla narzeczonych, którzy przygotowują się do zawarcia małżeństwa, którzy, uwaga, tutaj jest ważna rzecz, którzy zaplanowali swój ślub do pierwszego września, bo chcemy wyjść naprzeciw tym osobom, aby ich dobrze przygotować do przyjęcia tego sakramentu. I małżonkowie, przepraszam, i narzeczeni mogli się zapisy, mogą się zapisywać w Wydziale Małżeństwa i Rodziny i oni będą uczestniczyć w publikowanych tych katechezach, katechezach, spotkaniach, które będą publikowane na naszej stronie internetowej i później otrzymają stosowne zaświadczenie. Ale to ważne jest, że do pierwszego września, co pokaże później czas, zobaczymy i będą też podjęte stosowne decyzje. Ale na razie bardzo zachęcam, bo wielu może tych narzeczonych jest takich no, niepewnych, co, co dalej. Zachęcam spokojnie. Kuria diecezjalna wyszła i również naprzeciw, tem, naprzeciw właśnie ich zapotrzebowaniu.
Dziś już chyba temat, tematy wyczerpaliśmy do cna, więc bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu również dziękuję za uwagę, a na następny program Kropka Studio zapraszam już niebawem. Do zobaczenia.